W skład zespołu szkół Centrum Kształcenia Rolniczego w Sichowie Dużym wchodzą Branżowa Szkoła Pierwszego Stopnia, Technikum oraz Centrum Kształcenia Ustawicznego. W technikum kształcimy w kierunkach technik mechanizacji rolnictwa i agrotroniki, technik weterynarii oraz technik żywienia i usług gastronomicznych. W Centrum Kształcenia Ustawicznego prowadzimy kwalifikacyjne kursy zawodowe w zawodzie rolnik.
Dobry, nazywam się Zuzanna Szafrańska, to jest moja koleżanka Julia Kalinowska. Chodzimy do trzeciej klasy technikum weterynarii. Naszym zamiłowaniem od dziecka było zamiłowanie właśnie do zwierząt. Oprócz super praktyk w szkole mamy też możliwość wyjazdów za granicę, do Grecji.
Mam na imię Agata. Pasja do gotowania towarzyszyła mi od zawsze. Już jako mały szkrab doświadczałam ogromnej przyjemności przebywania w kuchni. Chętnie pomagałam podczas gotowania, a przybory kuchenne były moim ulubionym narzędziem do pracy i zabawy. Miłość do gotowania zaszczepiła we mnie moja babcia, kiedy byłam mała. To od niej dostałam swój pierwszy fartuch, wałek do ciasta. To właśnie ona wprowadziła mnie w świat przypraw, zapachów i smaków. Nauczyła mnie kreatywności i pokazała podstawy, które teraz mogę szlifować, umiejętności, które mogę doskonalić i rozwijać dzięki moim nauczycielom zajęć praktycznych.
I will always be my ritual. I will always be my ritual. You worship me beneath the sheets, all love unique. And even when you leave my bed, you're in my head, you're all I need. Oh, come on, come on, however I act, you know how much I care. Come on, come on, you know what I want now, meet me if you dare. Love on the run, love on the run, I do anything to be Be there, be there.
Dzień dobry, nazywam się Łukasz Juda. Jestem uczniem klasy drugiej technikum. Zdobywam wiedzę i umiejętności na kierunku technik mechanizacji rolnictwa i agrotroniki. Wybrany przeze mnie kierunek daje mi wiele możliwości rozwoju pasji. Dzięki uczęszczaniu do tej szkoły wiem, co to rolnictwo precyzyjne. Mam do czynienia z nowoczesnym sprzętem opartym na najnowszych technologiach. Wiedza zdobyta na lekcjach jest poparta działaniami praktycznymi.
And I'll always sing it like a prayer. Oh, you touch me there. Oh, you'll always be my ritual. Always love you all through the night. Be there when the sun is rising. Oh, you'll always be my ritual. Oh, you'll always be my ritual. Oh, you'll always be my ritual. You should be beneath the sheets. All love.